Że jest dup do dupy audio.
Tak, więc dlatego niedługo będzie lekka zmiana widoku na to...
Ale wam kurwa zmiana.
Poczekaj, schyl się. Bo tutaj jest takie... Tam jest tak.
To są pianki wygłuszające, nie?
Tak, i się pytaliście w ogóle skąd je mamy, to zajebaliśmy ze studia starego nagrań. Właściwie odkupiliśmy.
Zajebaliśmy z Austrii.
I ogólnie tak, będziemy skierowani mordami tam, będziemy mówić w tamtą stronę i podejrzewamy, że może być lepiej. W ogóle kiedyś nagrywaliśmy na tle tego i było zajebiście.
Dzisiaj przede wszystkim przyjdziemy z Natsu World.
I znowu niestety z fagatą. Dobra, ciekawostką jest, że na pewno, może nie na pewno, ale większość z was słyszała Żabsona kawałek Trapczan. E, istnieje pewne podejrzenie, że Trapczan został stworzony na cześć właśnie Fagaty.
Ponoć Żabson.
E, Fagatkę tamten tegesił. Nie wiemy jak było naprawdę, możemy się tylko domyślać, ale istnieją pewne zwrotki, które, znaczy zwrotki, tam cytaty z tego.
Wersy.
Co? Wersy.
Co mówiłeś, ja ci to pierdolę, ja ci i tak to napisałem ja, więc pierdolę, tak wiedziałem, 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 tak.
Wyszło na, wyszło na moje, wyszło na moje. Wiedziałem wcześniej o tym, wiedziałem. <laughs> Słuchajcie.
To dlaczego nie powiedziałeś?
Wiecie co? Kuba! Widzisz tutaj czołg? Tak samo kurwa jak wytłumaczenie fagatki.
Nie ma. No i chyba tego nie będzie, bo jak na razie na całej dramie fagatowej,
Zyskał marketing płatków!
tak, jak na razie na tym się robi biznes. Yy, coś, teksty typu plan C bądź plan I.
B A!
Hackerman.
Yami Yammer to była ta firma od płatków i ona sobie stwierdziła, że to jest zajebisty.
Dubiele, kurwa, nie dubiele, to to wszystko jeden chuj.
Tak, i że to jest zajebisty chwyt marketingowy, żeby e, e, dać go na banery. Nie, jest... Fagata wywołała dramę, pokusiła się z hejtełami. Kurwa, jakieś syfy mam tu.
W aucie tylko masz czysto, a tak to wszędzie syf, kurwa, człowieku, słoma z butów ci wystaje, a we łbie masz trocinę, kurwa.
Ty, ale zobacz, a ja wiem dlaczego. Patrz, wiesz co to jest? Bo ja szarlotkę jadłem.
Nie wiem, na szarlotkę i schowała się do kieszeni. Agatka stwierdziła, że nie będzie się użerać z idiotami i ich hejtem. Zapomniała, że będąc osobą publiczną się wystawia na opinię publiczną.
Ale przez co spadł na nią ten hejt?
Znaczy my wszyscy wiemy, jak nie wiesz na, przez co spadł ten hejt, to sobie zobacz nasze poprzednie materiały o Fagatce.
Ale teraz, w sensie o jednego tweeta się ludzie spruli. Skoro mówię do niego tato na Dzień Dziecka, a nie jest moim tatą, czy mogę dostać od niego prezent, czy powinnam dostać od niego prezent? To chodzi o... o daddy. Słuchajcie.
Możecie sobie znaleźć wiele materiałów ogólnie na tej magicznej platformie, które wyjaśniają, dlaczego to nie jest zbyt dobre zjawisko, a dziewczyny, które uczestniczą w tym gównie, to przeciętne.
<clears throat> Dała ten komentarz, a ludzie jej z... Oj, poszedł hejt. Ludzie zaczęli mówić, że przede wszystkim to ty możesz zamknąć mordę, bo ty akurat e, prezentów to już bardzo...
Dostałaś aż za dużo i na tych... W sumie na prezentach zyskujesz.
Ludzie zaczęli też jej wypominać, że wytłumaczenia nie ma. E, ludzie jej zaczęli mówić, że no kurwa i co, znowu będzie jakiś plan A, plan B, plan C.
G. Czaisz to, przecież ja bym nie musiała nic robić. No ja teraz mam plan B.
A wiecie, co Fagata zrobiła? I to był chyba pierwszy raz, Kuba, gdzie ona nie była P R-owo do tego przygotowana i psycha sitting, bo zaczęła się z nimi kłócić. Pisała, że proszę.
Czy my, ja na przykład lubię się czasami kłócić z ludźmi w komentarzach, aczkolwiek ostatnimi czasy nie ma ich aż tyle, ale pamiętam, jak tych komentarzy było po, no, na przykład czterysta, to tak sobie przeglądałem, przeglądałem.
Kuba szuka, do kogo by się przepierdolić.
Nudy w pracy, to były nudy w pracy. Kogo by tu zjebać?
Panie, tak się nie robi.
Możecie sobie ogólnie bardzo y, tutaj napisać, co o nas uważacie, albo co było chujowego w tym materiale.
Albo co jedliście wczoraj na obiad?
A w ogóle tak tylko przypominam, że jak sobie ćpakniesz subskrybuj, to obok jest dzwonek.
Sypukcję.
Sypukcja. Obok znajduje się dzwon Zygmunta, za którego musisz...
Fagacie psycha sitting. I co się stało? E, kazała im właśnie wyjąć kurwa cztery litery, kija z czterech liter, e, odpowiadała na tam jakieś komentarze, powiedziała, że w ogóle tak, usunęła post później. Później usunęła post.
Czary mary chleb i tost, nie rób wstydu, usuń post.
Ona później e, zaczęła odpowiadać, bo w- ludzie zaczęli iść do innego posta i też kłócić, że co? Psycha sitting! Powinna zrobić kanker z internetu psycha sitting, bo usuwasz post, a ona tłumacząc, że ona nie chce się kłócić z przyjebami.
Że za dużo już tam było. Jeśli się nie chcesz kłócić z przyjebami, jakich oceniasz ogólnie tych wszystkich internautów, no to wtedy nie wiem, da się to wszystko jakoś uprywatnić, można nie wstawiać żadnych wpisów, ale chcę.
Ale ona chce, żeby się koło niej kręciło.
No w sumie wiadomo, jest to jej kur...
I Agatka, prowokując to,
No meble, a, gadka.
lubi, że się koło niej to kręci wszystko, ona się cieszy z tego, ale jeżeli ludzie ją wyzywają, a w tym momencie największa jej aktywność w sumie na portalach społecznościowych jest przez to, że ludzie ją wyzywają, aczkolwiek bardziej na Twitterze, na Instagramie mało tych hejtów leci, bo patrzyłem te komentarze, w sensie już...
Bo są chyba usuwane.
Nie, bo tak zwane fagatki, fagatki mówią, że super, Jezu, Jezu, Jezu. I to na tym się w sensie kończy, nie?
I najlepszy widz to jest taki, który... Dobrze. <laughs> Który tylko poklepie po główce i pójdzie dalej.
Tak, jest okej, jest okej.
No bo wiadomo, przecież tak jest wszędzie. Jeśli ktoś ma nas lubić, to nas będzie lubił, będzie nas oglądał.
Jak my.
Ja wam powiem jeszcze drugą rzecz, bo to jest drugi temat, więc druga rzecz, tak? Bo to pomiędzy wersami czytaj.
No, no, no masz brudne paznokcie, no.
Drugi temat to jest Natsu. Każdy mówi, że zajebiście poszła na swoje, otworzyła swój projekt, ale takiego chuj w projekcie.
Coś mi się kurwa wierzyć nie chce, że Nac, że tak, że Natsu kurwa miała na to wszystko jakieś kurwa.
Spotlight ją opuścił po prostu. A ile to ma teraz Team X wyświetleń, ten najnowszy?
No, że Natsu miała na to wszystko możliwości, fundusze i całą resztę pierdół, kurwa. To jest i tak świeża influencereczka. Dobra, e, taka też ciekawostka. E, film o tytule Początek Team X trzy, który wyszedł miesiąc temu, ma milion wyświetleń. Obecnie najświeższy film, który jest sprzed... Dobra, może inaczej jest. Przy, film sprzed dwóch dni ma sześćdziesiąt siedem tysięcy zaledwie. Jak nazwać kanał, który ma milion subskrypcji i sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń?
E A E E
Wiecie co? I my wam właśnie przyszliśmy powiedzieć, że Natsu otworzyła swój projekt, który nie jest jej, być jakoś pełnometrażowym filmem fabularnym, podzielonym na jakieś krótkie fragmenty, tak tam było, albo że ten pierwszy był jakimś filmem fabularnym, w sensie...
Do stu pięćdziesięciu tysięcy. Ale to, to pierwsze, to to pierwsze, że ten pierwszy to jest ten film fabularny, tworzony z drobnych urywków, że jak oni się tam kurwa spiknęli
Tak, tak.
Teraz y, zobaczycie twarze wszystkich uczestników, e, bo będzie to film fabularny. A już jutro e, na kanale będzie normalny odcinek, gdzie będziecie mogli ich poznać bliżej.
i spikają się i...
To będzie jakiś Team X, który nie ma już.
Który nie jest Teamem X, tylko jest oddzielnym projektem wyglądającym niemalże identycznie.
Jest jeszcze jedna osoba z Teamu X, bądź dwie tam w tym projekcie.
Nie wiem, ja widziałem Boskiego Oskiego.
Boski Oski jest, to jest najważniejsze!
W końcu się kurwa dowiedziałem, kim jest Boski Oski.
Tak.
To były piękne dwa lata w Team X, ale w życiu każdego człowieka przychodzi czas na zmianę. Dużą zmianę. Czas zacząć coś nowego, coś swojego.
I są no-name'y, które mają na Instagramie po trzy tysiące, cztery tysiące lajków pod zdjęciami i wiecie, jak to się skończy, tak jak ten Team X. I chłopy to są chłopy.
Chłopy nie oceniamy, bo to nie nasz ten, no jedna nie jest w moich gustach, ale ja pewnie w jej też nie <laughs> jestem, więc, więc może to i lepiej.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Okay.
Nie daj wyprowadzić się z równowagi. Pamiętaj, że każda klęska jest nawozem sukcesu. Nie pozwól, żeby zawładnęły tobą drobiazgi.